I want him alive.
Jeżeli mieliście okazję przyjrzeć się telewizyjnym spotom PlayStation cztery, zauważyliście z pewnością, że niektóre z reklamowanych tam gier nie ujrzały jeszcze światła dziennego. I nie dziwi jednak, że wykorzystuje się je w materiałach, w końcu czeka na nie naprawdę mnóstwo graczy. Jednym z takich tytułów jest bez wątpienia Infamous Second Son, trzecia odsłona popularnej serii od studia Sucker Punch.
You are not in control.
Nowy Infamous to nie Infamous trzy, a brak cyfry w tytule wydaje się uzasadniony. Nie wcielimy się bowiem w bohatera z poprzednich odsłon, ale w Delzina Rowe'a. Oczywiście on również będzie obdarzony nadnaturalnymi mocami. Akcja gry zostanie osadzona siedem lat po wydarzeniach z Infamous dwa. Wszyscy posiadający superzdolności są traktowani w tym okresie przez rząd jako bioterroryści, co nawet bardzo nie dziwi, biorąc pod uwagę, że przez takich osobników zginęło w przeszłości wielu obywateli. Wojskowa organizacja o nazwie D U P działa jednak wyjątkowo brutalnie i opresyjnie w stosunku do takich ludzi, dlatego też bohater nasz Delsin postanowi się jej sprzeciwstawić i właśnie wokół tego będzie obracać się fabuła. W grze trafimy do Seattle otoczonego i zamkniętego przez opisywaną organizację rządową, której celem będzie odnalezienie wszystkich obdarzonych nadnaturalnymi zdolnościami. Infamous Second Son, podobnie jak poprzednie odsłony serii, będzie grą akcji z otwartym światem. Poczynania bohatera będziemy obserwować zza jego pleców. Podstawa rozgrywki pozostanie niezmieniona, to znaczy jej sednem będzie nadal dynamiczna walka i płynne poruszanie się po mieście dzięki zestawowi efektownych mocy. O ile Cole z Infamous jeden i dwa posiadał wyłącznie moce elektryczności, tak już Delsin Rowe dostanie więcej ich rodzajów. Na chwilę obecną potwierdzone zostały moce dymu i neonu. Te pierwsze pozwolą nam między innymi strzelać do wrogów małymi kulami ognia, stworzyć łańcuch z żaru i okładać nim przeciwników, albo błyskawicznie przedostać się w inne miejsce, przybierając formę dymu i przemieszczając się szybem wentylacyjnym, na przykład na dach budynku. Mocom neonu, na przykład fali uderzeniowej czy niezwykle szybkiemu sprintowi, towarzyszyć będą wybuchy wściekłego różu. Obydwa typy mocy pozwolą też nam unosić się w powietrzu i wykonywać dalsze skoki, tak jak w poprzednich odsłonach serii. Istotnym elementem cyklu były zawsze wybory moralne i nie zabraknie ich także w Second Son. Twórcy zaznaczają, że bohater będzie na początku gry postacią neutralną, to nasze akcje i działania dopiero zadecydują o tym, jak będzie on postrzegany.
Co ciekawe, w dużej mierze na nasz wizerunek wpłyną przede wszystkim decyzje mniejsze, a nie te najbardziej spektakularne i większe. Czy wysłuchamy na przykład prośby wroga, który w trakcie walki rzuci broń i poprosi, żebyśmy go oszczędzili? W zależności od naszych czynów zdeterminowany zostanie też wachlarz mocy, do jakich zyskamy dostęp. Możemy więc domyślać się, że powróci podział na umiejętności w cudzysłowie złe i dobre, tak jak w poprzednich odsłonach serii. Second Son ma zachwycić oprawą graficzną i w zaprezentowanych do tej pory materiałach można zauważyć, że twórcy przyłożyli bardzo dużą wagę do efektów cząsteczkowych przede wszystkim, co możecie teraz zobaczyć w tle. Dym, pył, żar czy te efekty neonowe, takie nazwijmy, są zrealizowane po mistrzowsku i pozostaje tylko mieć nadzieję, że oprawa w finalnej wersji nie będzie odstawać od tej z materiałów przedpremierowych. Projektanci obiecują też dużo imponująco prezentującego się deszczu, no bo w końcu trafimy do Seattle, czyli najbardziej pochmurnego miasta w Stanach. Gra em, będzie najprawdopodobniej działać w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p oraz przy trzydziestu klatkach na sekundę. Infamous Second Son zadebiutuje dwudziestego pierwszego marca, oczywiście wyłącznie na PlayStation cztery. Do czasu premiery poznamy zapewne kolejne rodzaje mocy i dodatkowe szczegóły związane z historią. Jednak wydaje się, że jedno jest już pewne, to będzie niezły symulator superbohatera. W komentarzach zostawcie własne opinie na temat Second Son, ale też na temat całej serii Infamous. Na przykład, która odsłona podobała wam się bardziej, pierwsza czy może druga. Zapraszamy do dyskusji, a ja się z wami pożegnam i do zobaczenia w kolejnych materiałach.